Dzień dobry.
Dzień dobry, pozdrawiamy z wyspy Harris and Lewis, z kampingu na końcu świata.
I gdzie jedziemy dzisiaj?
Dzisiaj lecimy po wyspie, w paru ciekawych miejscach. Natomiast lądujemy wieczorem o 23 mniej więcej na wyspie Skye. I już od jutra wyspa Skye, a pojutrze NC 500 start.
Ale korzystając jeszcze z uroków pięknego miejsca, chcielibyśmy stąd pozdrowić i uściskać naszego kochanego Dareczka, który nie jeździ na moto, ponieważ złamał rękę.
Kuruj, Dareczku, rączkę, sezon nie zając, kolejny będzie też.
Ale żeby trochę złagodzić twój ból, to my ci obiecujemy, że jak tylko twoja rączka wyzdrowieje, to razem wybierzemy się gdzieś na przejażdżkę. Także kuruj się, kochany, ściskamy cię mocno. No to pięknie zaczęliśmy dzień, ponieważ widoczek jest naprawdę przepiękny. No wiadomo, brakuje tylko słońca, byłoby dużo piękniej, ale warto na pewno tutaj przyjechać i zrobić sobie fajne fotki. No pokaż się, pokaż się. Słuchajcie, szukamy imienia dla pieska. Dawid mi kupił na wyjeździe. Halo, mordówna. Ciekawe, jak my go zabierzemy teraz. Pierwsza przełęcz na wyspie Skye i mamy wlepeczkę, ale bardzo dużo ich jest tutaj, także kto znajdzie, wysyłajcie, bo pewnie szybko się zaklei.
My tam, gdzie nie da się dojechać motocyklem, tam nie idziemy, ale jak się dobrze przyjrzycie, tam jest szlak, który prowadzi na szczyt tamtej skały.
Miasteczko portowe, bardzo ładne, warto zajechać, tym bardziej, że jest gdzie kawkę wypić. Urokliwe, z kolorowymi domkami. O, znamy tych Państwa, oni już jadą. Dobra, a my będziemy ich potem gonić. Także mamy tutaj kolorowe domki, a do góry fajne kafejki, fajne sklepiki. Można też coś kupić sobie na pamiątkę albo jakiś owczy sweter ze Szkocji na przykład. Jedziemy?
Tak.
I mamy kolejne, kolejne piękne miejsce. Jesteśmy praktycznie na samym koniuszku wyspy Skye. Damian, dzięki za lokalizację i za traski. Super, sprawdziły się i pomogły. Zaoszczędziliśmy czasu na szukanie.